Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie czternastego września w czwartek, w święto Podwyższenia Krzyża Jezusa. Z tej też racji tego święta usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana. Będzie to rozdział trzeci, a wersety od trzynastego do wersetu siedemnastego. Posłuchajmy tej Ewangelii. Jeszua powiedział do Nakdimona: nikt nie wstąpił do nieba, jest tylko ten, który zstąpił z nieba, Syn Człowieczy. Jak Mosze wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto pokłada w nim ufność, mógł mieć życie wieczne. Bo Bóg tak ukochał świat, że dał swego jedynego i niepowtarzalnego w swoim rodzaju Syna, aby każdy, kto pokłada w nim ufność, miał życie wieczne, nie doznał zaś zupełnej zagłady. Bo Bóg nie posłał Syna na świat, aby sądził świat, lecz raczej, aby przez Niego świat mógł zostać zbawiony. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, to jest dialog Jezusa z Nikodemem, z tym tutaj dzisiejszym Nakdimonem, z żydowskim nauczycielem prawa, nauczycielem w piśmie, tym, który chciał, szukał prawdy. Pomimo tego, że wielu jego kolegów, można by tak powiedzieć, odrzuciło Jezusa, on szukał prawdy. Choć szukał jej nocą, bo przyszedł do Jezusa nocą, to Panu Jezusowi nie przeszkadzało. Po prostu spotkał się z Nim i, i rozmawiał, i tłumaczył mu. I dzisiaj tłumaczył mu, jest to zresztą piękny fragment całej tej rozmowy, tego dialogu Nikodema razem z Panem Jezusem. I Jezus mówi mu o wywyższeniu, tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni. Pamiętamy ten fragment, w którym właśnie Mojżesz czyni tego miedzianego węża, umieszcza go na palu i każdy, kto spojrzy na tego miedzianego węża, zostaje uzdrowiony. To jest Księga Liczb, dwudziesty pierwszy rozdział tej księgi, tam właśnie jest o tym. I Pan Jezus do tego jakby nawiązuje, że każdy człowiek, kiedy spojrzy właśnie z ufnością na Niego, na wywyższonego Syna Człowieczego, na wywyższonego Syna Bożego, Jezusa, ten zostanie uzdrowiony. Dzisiaj nasze oczy są skierowane właśnie w stronę krzyża, w stronę tego znaku krzyża. To święto zostało ustanowione na pamiątkę odnalezienia Krzyża Świętego w Jerozolimie. Tam właśnie ten, ten czwarty wiek, początek czwartego wieku, tam krzyż został odnaleziony. Właściwie, jak podaje historia, zostały odnalezione trzy krzyże w miejscu, gdzie dzisiaj e, nazywamy to miejsce w Jerozolimie, ale tam też w tej części Starej Jerozolimy, gdzie znajduje się też Golgota, grób Pana Jezusa. Tam właśnie wtedy, w tym czwartym wieku, jakby archeolodzy, badania, badacze na prośbę świętej Heleny, matki cesarza Konstantyna, tam właśnie odnaleźli trzy krzyże i nie wiedzieli, który z nich to może być ten krzyż, na którym umarł Pan Jezus. I jak pisze historia, przyprowadzili prawie martwą kobietę, czy przynieśli, jakby dotykali tymi krzyżami, czy jej ciało zbliżali do tych krzyży. I kiedy zbliżyli właśnie do tego trzeciego krzyża, o którym historia mówi, że to jest właśnie ten święty krzyż odnaleziony w Jerozolimie, wtedy ona całkowicie została uzdrowiona. Nie chodzi teraz też o to, czy to akurat ten, którego relikwie też w niektórych miejscach można spotkać, Krzyża Świętego, czy to ten, czy to jakiś inny. Chodzi o ten znak, który jest dla nas znakiem zwycięstwa. Moi drodzy, my chrześcijanie jesteśmy rozpoznawalni najbardziej właśnie po znaku krzyża, po krzyżu. I Jezusa najłatwiej można rozpoznać po krzyżu. Mogą być różne obrazy, obrazki Pana Jezusa. Jedne nam się podobają bardziej, drugie mniej, ale najbardziej takim charakterystycznym znakiem naszej wiary, świętego, wiary w jedynego Boga, w Trójcy jedynego, jest właśnie krzyż, jest znak krzyża. Jeśli zobaczymy gdzieś w różnych kulturach, w różnych też miejscach mężczyznę przybitego do krzyża, to mówimy, to jest Jezus, to jest Jezus. Jednym z takich ostatnich krzyży, który dostałem, otrzymałem od, od, od siostry zakonnej w Zakopanem. To jest właśnie ten krzyż, krzyż, taki zwyczajny krzyż, wyrzeźbiony też przez, przez jakiegoś artystę ludowego w Zakopanem. I, i ten krzyż właśnie od razu przypomina nam o tym, że my wyznajemy wiarę, my wierzymy właśnie w Jezusa ukrzyżowanego, umęczonego. I to jest znak naszego zwycięstwa. To nie jest tylko tak, że my sobie czynimy jakieś e, tutaj amulety, amuleciki. Nie, absolutnie nie. To jest znak naszego zwycięstwa. To, co Pan Jezus dzisiaj tutaj powiedział w Ewangelii Nikodemowi, że każdy, kto pokłada w nim ufność, wiemy, to słowo ufność ma dwojakie znaczenie. Każdy, kto w niego wierzy. Wierzyć, ufać, jest to tożsame. Ja ufam Bogu. Więc Jezus mówi, każdy, kto pokłada w nim ufność, właśnie w Synu, którego posłał Bóg Ojciec, będzie miał życie, nie dozna zagłady, nie, po, nie dozna potępienia. Moi drodzy, dlatego z ufnością i z wiarą czyńmy znak krzyża, z ufnością i wiarą y, też przekazujmy ten znak święty krzyża innym. Przekazujmy go. Ja kiedyś byłem świadkiem takiej historii, y, która gdzieś tam w zakrystii się wydarzyła, że pewna pani y, powiedziała drugiej pani, która chciała podarować swojej córce krzyż, niech pani, a przyszła z tym krzyżem po to, żeby go ksiądz poświęcił w zakrystii ten krzyż, bo chciała go właśnie wysłać tej córce, która była daleko, gdzieś tam w Ameryce. Niech pani tego krzyża córce nie daje. Ale dlaczego? Ona pyta zdziwiona. Bo krzyża się nie daje. Bo może pani ściągnąć jakieś nieszczęście na swoją córkę. No moi drodzy, kiedy to słyszałem, to no, nie mogłem się powstrzymać od komentarza. E, przepraszam, ale krzyż nigdy nie ściąga na nikogo żadnego przekleństwa, żadnego nieszczęścia. Co też za bzdury ludzie opowiadają i, i potem czasami też przekazują sobie takie zabobony, że nie wolno krzyża podarować. Jeśli komuś ten krzyż dajesz, to przynajmniej weź, weź grosik od niego, ale nie daj mu go za darmo, bo, przy, bo na, na jego, na jego ściągniesz jakiś krzyż choroby, cierpienia. No moi drodzy, to są zabobony, to są zabobony. Krzyż jest znakiem zwycięstwa, miłości, uzdrowienia, dlatego powinny go nosić nasze dzieci, powinny go nosić nasze wnuki, my sami powinniśmy też nosić znak krzyża. Czasami jest on w jakimś medaliku już też umieszczony, czasami ktoś nosi go na łańcuszku, czasami też widzę coraz więcej osób, które noszą też różaniec na szyi zawieszony, tam też jest znak krzyża.
I tak od razu w nawiasie, bo kiedyś też spotkałem taki, taki komentarz, że, że różańca się nie nosi na szyi. Oczywiście nie mówię w formie jakiejś tam, jakiejś tam biżuterii czy jakiejś ozdoby, ale bo to, to jest rzecz jasna, że nie nosimy go tam po to, ale po to, żeby go, żeby go ściągnąć, modlić się też na nim, no mieć też przy sobie, można by tak powiedzieć, dwa w jednym, różaniec i krzyżyk. I ktoś powiedział, różańca nie nosi się na szyi. To wtedy zadałem takie trochę prowokacyjne pytanie, a gdzie się nosi? A gdzie się nosi różaniec? Gdzie ludzie go najczęściej noszą? No i ten ktoś tak za bardzo nie wiedział, mówi, no, no jak to? W kieszeni się nosi. No dobrze, no to w kieszeni. A kieszeń jest bardziej godna od, od, od powieszenia tutaj na piersiach, na szyi? No oczywiście jest to, jest to trochę przekorne postawienie sprawy, ale dla tych, którzy się wahają, czy nosić, czy nie nosić, to pewnie, że nie ma, nie ma jakiegoś określonego miejsca, że tu najbardziej, a tamto nie. Ale jeśli ktoś chce nosić na szyi, to czemu nie? Jeśli chce w taki sposób nosić, kiedyś widziałem takiego młodzieńca, który właśnie przyszedł z takim różańcem, dumnie też zawieszonym na szyi, więc jest to jakiś znak też, którym się ktoś może przyznawać do Jezusa właśnie, że, że wierzy w Niego, bo różaniec jest też ogólnie rozpoznawalnym przedmiotem naszej chrześcijańskiej czy katolickiej, można już powiedzieć bardzo wprost, wiary. Więc kochani, ten krzyż, krzyżyk, najpierw go sami czyńmy, kiedy rano się obudzimy, czyńmy znak krzyża, znaczmy nasze ciała właśnie tym krzyżem. Błogosławmy też tym krzyżem innych, to znaczy yy, właśnie albo w taki sposób błogosławię cię, yy, gdzieś tam dziecko, które może być daleko, rodzice, błogosławcie wasze dzieci, czy rodzice, czyńcie na, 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 na głowie, na czole waszych dzieci też znak krzyża. Błogosławcie jedzenie, właśnie też przed jedzeniem, w trakcie, w trakcie podróży, przed podróżą, po podróży. Dziękujmy Panu Bogu za, za podróż, błogosławmy. Przekleństwa jest bardzo dużo. Niech ten dzisiejszy piękny dzień podwyższenia Krzyża Świętego, niech też będzie takim podwyższeniem tego krzyża w moim domu, w naszej rodzinie, właśnie przez wywyższenie Jezusa. No zobaczcie, czy macie te krzyże, więc jeśli nie, warto je gdzieś tam nabyć i, i, i powiesić. Może zapytać właśnie swoje dzieci, czy mają wnuki, czy mają, może gdzieś będziecie u kogoś, u kogoś, z kim macie jakąś bliższą relację, też możecie podarować komuś krzyż, zapytać o ten krzyż. No ale przede wszystkim my sami kochajmy święty znak krzyża i nie tylko sami, ze czcią i z wdzięcznością przyjmujmy te krzyżyki od tych, którzy nam je podarowują, ale też sami bądźmy tymi, którzy obdarują innych. I nie po to, jeszcze raz powtarzam, jak zabobon chciałby, a pod tym zabobonem kryje się jakaś przebiegłość szatana, nie po to, żeby na kogoś ściągać jakiekolwiek nieszczęście, bo jest to absurd, jest to jakaś sprzeczność biblijna, duchowa, teologiczna, ale przede wszystkim po to, żeby w tym krzyżu objawiało się zbawienie, zwycięstwo, tak jak uczynił to właśnie Pan Jezus w całej istocie znaku krzyża. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Dziękuję wam bardzo za to dzisiejsze spotkanie. Życzę dobrego, pięknego dnia w, w, w takim miłosnym też dzisiaj przytuleniu się do krzyża. No i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.